Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcineczek tutaj z naszych Fall Guysików. Jest aktualnie godzina 11:33 w środę 3 maja. No, także lecimy dalej. Czekamy na ludzi. O, ktoś jeszcze w majówkę też gra. Przynajmniej w ostatni dzień majówki. Odbijamy się, dobra. Przepraszam, ale jeszcze jem śniadanie dalej. Już to śniadanie jem trzeci odcinek. W sensie nie ten, tylko ogólnie, bo dzisiaj jeszcze nagrywałem Euro Trucka, Phasmophobię jeszcze i teraz właśnie Fall Guysy, potem jeszcze Fall Guysy. No, pocisnę trochę z tymi odcinkami dzisiaj. Go! No dobra. Hej, opa! Hop. Nie skacz! Bo niektórzy to mam wrażenie, że choby jakieś nie wiadomo co. Żeby nie obrazić. Dobra, nara. Kurde terroru. O, z kulki żem dostał. O! Dobra, teraz to już chyba pójdzie. Nie wiem, ja biegnę normalnie, oni się jakoś się tak się spowalniają dziwnie. Hej! Japa! Przeszliśmy. No czemu nie idzie? Ja ich nie kapuję. Ale niektórzy, no z tego tylko co zobaczyłem, to bardzo dziwnie grają, bardzo. Pyk. Aż tylko, że ja z kim gram. Hashtag. Huh. Nie wiem, czy to Polak. Skoczny Club. Okej. Bardzo znane.
Ojej, ale w miejscu jestem paskudnym. Hop. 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 To nie problem to przeskakiwać. No walnięci. Hop. Ha. Hop. Hop. Jej, no jasne, no przecież chodzi o to, żeby nie spaść. No to nie spadłem. Jej! To odpada, co zostaje? Pim, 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 pim. Dobra. Następnie czeka na nas, czeka na nas. Okej, runda finałowa, niestabilne kafelki. No okej, znamy to. O, faktycznie niestabilne, no ale no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, chyba 10 jest tego. Jako jedyna fasolka nie wpadnij do mazi. 3, 2, 1, go! Hop. Oj, a nie! Aż tak bym przeleciał. O nie, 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 nie. Ojej, ojej, ojej. Ej, to niesprawiedliwe! Nie! O szlak, o szlak, o szlak, nie! O nie, tu jest maź. O. Jej! Udało się! Jej! Hurra! Udało się pierwszy raz. Ojej. Jej! Nie! Serio? Udało się? Wow! Wow, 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 wow! Jezusie! Hurra! Jej!
Pę, jej! Pę. Idziemy na czwarty poziom! Jej! Nie no, pięknie nam się udało! Lecimy dalej oczywiście. Nie no, super, ja jestem z ciebie zadowolony bardzo. Ojej, nie no, super. Bomba. A, trzeba ogarniać. Coraz, coraz lepiej mi to wszystko wychodzi. Oj. Okej, zawrotne wysokości, no. Zobaczymy. Nie, bo teraz piję sok. Marchew, jabłko, czosnek i rzodkiewka. Ach. Żeby nie było niekupione, świeżo wciśnięte. O. Dobra, zawrotne wysokości, no to znamy to, także tutaj jest chyba raczej do przejścia. Okej. Piłka, bramka, gol. Hepa! Hapa! Dobra. <clears throat> Hapa! Hapa, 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 hapa. No ale wstań. Jej! Przechodzimy. Dobra, oglądamy kolejny. Ha! Czemu nie idzie? What the fuck? Nie wiem. Nie kapuję tej Tego człowieka. Ha. To tyle. 22 osoby jeszcze przechodzą. To dużo. Dobra. O, w blasku reflektora dawno nie było. Dobra. Pozostań w ruchomym świetle reflektora, aby zdobyć punkty. Czyli to jest proste jak konstrukcja cepa. Podążamy za reflektorem i w tym reflektorze spędzamy najwięcej czasu, staramy się. Nie jest to prosta mapa, przyznam szczerze. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. <clears throat> No. 3, 2, 1, go! Czemu ja to nie mogę wejść? Tu chyba raczej przegramy, bo... No, szlag. No to za badziewie. No wow! Nie! No! Za badziewie.
Nie no, to jest naprawdę trudne. No nie no, wyjdź z tego. No wyjdź z tego! No nie wierzę w to. To beznadzieja. Jest! Uff, udało się to przejść. O ludzie, to było trudne. Bardzo trudne to było. Runda zakończona w najlepszych 50%. Nie no, przyznam szczerze, no to było trudne. Ile przechodzi? 14, wow. Okej. Najgorzej by było, jakbym się poddał. Wybuchająca kula. Unikaj odpadającej podłogi i rzucaj wybuchowymi kulami przeciwników, aby zdobyć koronę. Co? Wybuchająca kula? What the fuck? Nie wiem. Ja nic tutaj nie robiłem. I co, wygrałem? Nie, serio? <laughs> Nic nie robiłem i wygrałem. Nie, no po prostu bomba. <laughs> Nic nie robić i wygrać. Nie no, bomba. Takie wygrane to ja lubię.
Wow. Ha! Jasne, że lecimy dalej. Nie no serio, to jest szok. Nie no serio, naprawdę, wow. Okej. Okay. Tu. No. Ja myślę, że idzie mi coraz to lepiej. To lecimy. Hoppa. Hoppa. Jaki fikołek. Dobra, jesteśmy. No i cześć. Nie, że spadłem. Zabadziewia. I cześć. O, przeszłem górą. Coś nowego. No ale... To trochę spację. No. Jej! Mamy to, super. Dobra, popatrzymy, jak tam będzie dalej dzisiaj. Nie, bo sprawdzam pogodę, dzisiaj ma być wow, 12. No to też tak dupy nie urywa. Jutro ma być lepiej, jutro ma być 18 i słońce.
No, runda zakończona. No, ładnie ma być. Co teraz ma być? Chłodnie mamy 9. O! Nie no, super pogoda się zapowiada, widzę. Wiecie co, no nie będzie to jeszcze taki stricte wow, ale zawsze coś, nie? Znowu obrazku reflektora. O! No to chyba tak zrobimy. To przesunę swój wyjazd na 10. Bo jak tu ma być taka pogoda... Super. Super. Będzie pogoda. Dobra, lecimy z tym reflektorem. Mogłoby to się szybciej się nabijać? To oni nie będą iść? No. Szlak się to. Nie wierzę, po prostu. No nie wierzę, no nie. O, chyba dziewię. No. No. Co za wuj? Brakuje mi 20%, 21. No. Nie, no tutaj może być lipa. No.
Aj, wiedziałem. Aj, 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 aj. No trudno, chociaż raz trzeba odpaść. Ale nie no, ładnie nam idzie, coraz to lepiej. No dobra, my sobie wychodzimy z tego. Wyjdź. Wyjdę, no bo po co mam oglądać innych, no. No bez sensu, no nie oszukujmy się, dobra. No trudno. <clears throat> Dobra, jeszcze raz zrobimy sobie. Albo nie, słuchajcie, zakończymy. Na dzisiaj to tyle. Jest 23 minuty, myślę, że to styknie jak na Fall Guysy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że cóż, będziemy się widzieć i słyszeć za tydzień już w kolejnym. Tak więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!